O!
Żeby nie było. Stałem pierwszym człowiekiem na tej mapie,
Aaaa!
Co się stało?
który rozwalił.
Co się stało?
Rozwaliłeś go?
O, <laughs> patrz, oj, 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 oj.
Baja Bomber RPG.
Baja Bombers kontra
Kuban.
Baja Bomber.
FTRPG.
Czyli będziemy was bombardować jak coś, tak?
Fyty RPG.
Pokczam.
Guzik!
No, no, no.
A da się tu?
Ty jesteś filmowiec. Masz poziom masz pomysł na jakiegoś ting-tonga?
Ta, no.
Ta.
A wiesz, że mam? Ale nie wiem, czy mi się chce.
No to weź mi podrzuć go, ja bym sobie
<laughs>
<laughs>
ting-tonga nagrał. Mam ochotę na ting-tonga, tylko nie wiem, jak go nagrać.
O.
To zrób to jak najszybciej.
Nagraj coś głupiego po prostu.
Telefon i nagraj.
No właśnie szczerze, najlepiej jakbyś po prostu ty Sylo wziął i nagrał.
No.
Mhm. Tak.
<laughs>
Byłoby chyba najlepiej.
Dobra.
Gdzie wy jesteście?
Dzięki za pomoc, chłopaki, na was zawsze mogę liczyć.
Ewentualnie...
Na dole jadą samochodami.
A, bo my mamy ich zestrzeliwać!
Nie, to my wam mamy was wywalić.
Nie, oni mają nas zestrzelić, guzik.
A wiecie, że my też mamy RPG?
No
No i co, ale masz nie
Ale nie możesz!
ale to nie RPG-ami mamy to zrobić.
używać, guzik, nie nauczyłeś się tego jeszcze?
<laughs> Haha, okej, okej.
Guzik, guzik.
Jak coś guzik, jak coś zadaj pytanie, to spróbujemy ci właśnie odpowiedzieć, co masz zrobić, czy coś.
Dobra, dobra.
Bo jak dojedziesz na metę, to będziesz mógł ich kropnąć z tego wtedy.
Tak, to +1.
A, o to chodzi. Git, git, git. Wszystko jasne.
W tym momencie
No.
Taki trik zrobiłem teraz.
waszym zadaniem jest jazda, a naszym zadaniem jest strącenie was.
Zadzwonię do papugi.
Bombardiery lecą, no już widzę.
No lecą se.
Capitano Bombardiero.
O, ale poszedł. Jak dzik w agres.
Cześć.
A!
<laughs>
Haha.
A gdzie oni są? Dobra, gdzieś tam, gdzieś tam.
Oho.
Shepard
Ej, bo
To wsteczny,
ma troszkę kłopot.
wsteczny.
wsteczny, wsteczny.
Robię wsteczny. O Jezus, ty!
Shepard ma delikatne kłopoty. O Jezus, ty, ale ci prąd dupnął.
O, ty, ale stunta żem walnął!
No.
No wiem, że dupno, wiem.
No, jej.
Spokojnie, już idzie zamiennik Focus Ronga.
O, Waldek do mnie napisał jakiś, co on tam chce?
<laughs>
Już idzie, już idzie.
Najgorzej, jeżeli to nie będzie tego wina i...
O shit! Ja pierdzielę, chłopcy. O, żeś mi zdjął!
Jocie, dupca.
Ej, urwałem ci dach, chłopie!
<laughs> Bez kitu!
Haha.
Dach ci urwałem!
Dobra, jestem lżejszy teraz.
Poka da guzik.
Co?
<laughs> Nie mam już dachu, sorry, <laughs> nie pokażę.
Jaki jesteś?
No, guzik w tym wieku już też bez włosów, no, także...
Lżejszy.
No jeszcze się trzymają.
Guzik, ty masz zakola takie potężne
<laughs>
<laughs>
już?
No tak, przecież co ty nie widziałeś, chłopie?
No widziałem wtedy, ale... A jak tam siłka?
Chłopie, łysy jestem, no. Tak, tak.
Usprawniłeś się troszkę, czy nie? Nie byłeś jeszcze?
Ty co?
No siłka. Pytał o siłkę, jak tam siłka?
Siłka jak tam?
A, no.
<laughs>
No, właśnie tak.
Nie.
No wiesz, głupia
Właśnie tak.
Nie, ale tam jeszcze nie
sprawa.
<laughs> Wiesz, tak wyszło jakoś.
byłem. Znam to, guzik, znam to bardzo dobrze.
Ale ja mam, wiesz, bo ja mam strasznie daleko do siłowni.
Dawaj na jednego!
Ja mam daleko na siłownię, ja mam 400 metrów do siłowni.
Lecę.
Ja mam dwa piętra, co nie?
Ty, ale on jest szybszy ode mnie.
Na siłowni.
Dawaj go od drugiej strony go.
A ciężko się na to wybrać, ciężko.
Ale ciężko
Łap
Strasznie,
będzie tutaj mi...
go.
strasznie, tym bardziej, że w dół trzeba zejść, to już
Oj, chłopie.
Dobra, bo...
Wystarczy deficyt kaloryczny, polecam.
Znaczy, ja pod siłownię codziennie z dwa...
1400 kalorii dziennie.
Ja pod siłownię z dwa razy dziennie chodzę i jestem tam, ale tam jeszcze nie wstąpiłem, bo za daleko.
Kurde.
Leci!
Nie!
Guzik, co ty
Sam wypadłem,
Wypadł,
zrobiłeś teraz?
ja
wypadł, wypadł, wypadł.
Ale wysiądź z auta jak lecisz.
Wypadł. Dobrze.
O Boże.
Ale żeś gówno odwalił, guzik, teraz.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No, ja chciałem się schować tam przed nimi i się wypadło, starcze.
Jeszcze jeden do złapania.
Jezus Maria.
Ja tu trikuję cały czas, ale no, oni tak kręcą duszą, że <clears throat> tam ciężko będzie dojechać, ale daleko się jedzie strasznie.
On trikuje.
O!
Ale my mamy, powiem ci, strasznie wolny samolot.
Ta.
No tak, tak, też to widzę właśnie, że...
Na prostej wy jesteście szybsi, więc...
Też mi się tak wydaje, bo nie dogania mnie ten samolot z tyłu jak leci.
To lipa.
No. I to jest problem.
Ale tutaj...
No ale żem zdupił.
Jak zdupił?
Czekaj, bo on już tam jest w ogóle.
Zdupiłeś to ty, guzik.
Jezu, ja myślałem, że tu zawraca!
Mówię, że żem zdupił.
No nie!
Patrz, on tu się rozwali o to kółeczko.
Nie.
Ty! Czekaj, ja mocy nie mam, chłopie! Ja nie mam mocy!
Haha, to było na siłownię chodzić.
Nie mam mocy, naprawdę! Co jest?
Mówiłem, na siłownię trzeba było chodzić. O ty, ale poszedł jak dzik w agres.
A!
<laughs> Jak ci kwagry.
No cię, panie.
<clears throat> Hop!
Oj, kurde, myślałem, że go
<laughs> Nie no,
Gdzie on jest?
dziabnę go tu.
kucnąłem nad tobą.
Kurde, ciężkie zadanie macie.
No!
Ciężkie, ciężkie, guzik. A wiesz co będzie gorsze?
<laughs> Myślałem, że on tam wyleciał!
Że my też zaraz to zadanie będziemy mieli.
O! Nie!
Oła!
Nie!
O kur...
Mam nadzieję, że ci nie wysadziłem.
Nie
Nie.
Nie, a ty się
wysadziłeś.
No, dobrze, dobrze.
rozdupiłeś o mnie,
Ale Sylo cię zniszczył.
Dobrze, no.
ale mi dach urwał, bez kitu.
A to... Bez problemu.
Żyję, żyję, ale tutaj była tak akcja emocjonująca.
<clears throat> Wiesz co, mi się wydarzyło, że wydaje, że on wybuchł, bo już drugie palnięcie było mocne.
No, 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 już się zniszczą.
Twój też wygląda, jakby miał się rozwalić, szczerze, taki po...
Shepard!
No.
Kończymy to.
Niecałym trochę.
No próbuj.
This is the end.
<laughs>
Nie no, koniec jest, weź tam do
Czekaj, bo wyjechać
Tak?
niego leć już.
nie umiem. <laughs>
Tak, bo on tam chyba nie może wjechać na razie, ale...
Trzeba w dziurę trafić idealnie, patrz.
<laughs>
No. Dawaj, goń go! Wleć do tej dziury i go rozwal!
Wlatuję. Wlatuję.
Dobra.
Wleć, wleć!
Wletuję, wletuję.
Wleć!
Snajpera, wupa, inny samolot.
Wletuj tam!
To nie jest takie proste.
Ej, ale ten samolot nie jest taki hop hyc.
Fastem! <laughs> Co tam jest,
Ty weź stąd wyleć teraz, to nie?
No właśnie.
hydro?
<laughs>
No dawaj.
Tak to.
Może tam ten pierwszy se weź.
Czekaj chwilę.
O, o, o,
Guzik, ja na myszce latam.
Kurde.
Oj.
nie ma mocy, nie ma mocy, nie ma mocy.
Oj, ty.
Ty, jak to jest ten nasz?
Dobra, to już jest koniec. Ja muszę niestety
Jak to do przodu leci?
<laughs>
strzelić chyba w... Niestety. Przykro mi.
Harakiri, wakizashi zrób.
Dobra.
Tak było.
Dobra, dobrze się rozwalił, ty.
<laughs>
No przypał tam.
<coughs> Ten, no. A runda numer 2.
O, Baja Bombers, runda numer 2.
<clears throat>
Baja bombo.
Ej!
Dobra, Shepard. My
Hogaty,
Kuban.
Takie
pstrokaty.
musimy uważać bardzo, bo mam wrażenie, że oni będą bardzo suicider case szli
disco polo śpiewali kiedyś.
No, też mi się tak wydaje,
taki.
Nie no, ja to będę koksem, tylko ja nie umiem na myszce.
niestety. Jadę do prawej.
Sylo lata na myszce, przypomnę, a guzik to guzik, więc...
<laughs> No to są dwa takie, można powiedzieć,
<laughs>
Więc jest duża szansa, że po prostu rozwalą nas, wiesz, rozwalając siebie przy okazji.
tak. Dwie zmienne zależne, które, <laughs> no, albo niezależne akurat w tym wypadku.
<laughs>
A bo ty masz, nie masz numpada, tak? Sylo, dlatego.
Wow!
Nomć.
Ja też nie mam numpada.
Nie, TKL-kę mam.
To jest taka LK.
No, że zmienione te po prostu
Klawiaturę bez numeryczną.
Ten tamten.
na TKL lata. <laughs>
Aha.
10 klawiszy mniej.
<laughs> Okej.
Siema.
Wytłumaczyło ci?
Tak, to jest coś mówi, tak.
<clears throat> Też mam taką samą w tym momencie, 10 klawiszy mniej, ale ja latam na IJKL bodajże, ale bardzo źle się...
Już coś? Jezus Maria!
Co powiedziałem?
Wow, to już?
Nie wiem, co się stało.
Co powiedziałem przed chwilą po
Dobra, nie da się tym jeździć, ty.
Nie wiem, co się...
prostu?
Leci, leci, leci!
Aś,
Tak.
Ciężkie, ciężkie to jest do zrobienia.
kurde, Felek.
Co powiedziałem przed chwilą?
Nie no, Sylo, ale ty, Sylo, ty nawet nie próbowałeś zwolnić, ty po prostu na pełnej takiej tej petardzie leciałeś.
Sylo się rozbije 100%. Tak. Tak, on tak leci.
No, lecę.
No tak,
Chciałem się przerzucić.
Nawet nie próbował nic.
ale Sylo tak zawsze robi i on później ci powie po prostu na swoją obronę, że on nie chciał.
Że ty jesteś... Bo lata, bo nie ma numpada i on nie chciał.
Tak.
A to, że Suicider, to że...
On nie chciał. A to, że może lecieć wolniej, żeby nie zrobić Suicidera, to już inna sprawa.
To już jest inna sprawa, tak.
<laughs> O, leci, leci.
Ajajaj, no myślałem, że timingowo mi wyjdzie, ale nie wyszło.
Ale daleko byłeś, co ty daleko byłeś?
Guzik daleko, daleko, byłeś, patrz, jakiego fuckersa ci tu pokazuję z tyłu.
<laughs>
<laughs> Ale debil.
Ale debil.
O, dawaj, dawaj,
Aż, no i
Guzik!
leć, leć, no lecisz.
no.
Guzik!
Dajesz guzik, lecisz.
Guzik! Guzik!
No, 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 no.
Dajesz, dajesz guzik.
Albo dobra, czekaj.
Dolecisz tu w ogóle do mnie, czy nie, guzik?
Nie, nie, to się nie opłaca w górę tym latać. <laughs>
To jest.
Nie opłaca się, to by nic nie dało, to by nic nie dało.
<laughs>
To by nic nie dało.
To nic. Ty, weź nie rób cosplaya Alberto, guzik.
To nic nie da, to nic by nie dało.
No nie, nie, cosplay.
<coughs>
<clears throat> Słownego oczywiście. Ty, on się chce tu rozbić, pa.
No.
Siema.
On na mnie stoi tu po prostu i tyle.
O co?
Tak.
Kurde, Felek. Nie pykendo chyba ten plan.
No.
Stanął na mnie i powiedział: stoisz tu i nie ruszasz się.
Siema.
Stoisz i nie ruszasz się.
O, zajebiście.
Tak, tak mi powiedział.
Stoisz.
Oj, ciul.
Stoisz.
Mam jedno
<laughs> Chyba się
Robisz siano, robisz biznes.
śmigło. Siema.
<laughs> Ej, spada, on spada tym samolotem, ej, bez kitu.
Mam jedno śmigło.
Stary, rozwalił się na mnie śmigło.
Czekaj, mam spadochron, dobra.
Patrz, patrz.
Ale to się...
O, dobra.
On spada, spada sobie.
Ale to jak masz spadochron i musisz się katapultować, to się rozbij może, co?
Biorę drugi samolot, jestem lepszy.
A gdzie masz? Bo ja nie wiem.
Są, no.
Masz? A, okej. No dobra, no jak zdążysz.
Mam nadzieję, że zdążę.
Gdzie on ma drugi,
Ten wygląda szybciej.
gdzie on ma drugi samolot normalny, taki
Dobra, jest brany, jest
Jest tam
dany dla gierki?
brany.
teoretycznie ta pomarańczowe.
Chyba że poszedł na lotnisko i zgarnął
<laughs>
Nie, tam jest pomarańczowe.
dosłownie jakiś samolot.
Nie, tam widzę, widzę.
Albo wziąć te zielone myśliwce od was.
<clears throat>
O kurde. Dobra, dobra.
Ta, byś był myśliwcem.
Tak?
A, to jest...
To próbuj wlecieć.
Ale to byłby five head zagranie, o kurcze.
Ależ to by było, no.
Ale to by było, no szkoda, że nikt na to nie wpadł.
Jak ja tym pyrtkiem mam was niby zdjąć? No przecież to nie
No tak o.
Mieliśmy ten sam case, pragnę tylko przypomnieć.
waży w ogóle nic.
Lecieliśmy tym samym. Przypomnę, że my lecimy pierwsi tym, więc my mamy gorzej.
A nie, wy tym nie mieliście, wy tych nie mieliście w ogóle. Patrz, patrz.
To masz coś lepszego.
Ty masz już inny, ty, on ma inny <laughs> śmigłowiec, ty.
Ty, że samolot?
No w ogóle, o Jezus, oni tym się skręcać nie da.
Śmigłowiec, nie, śmigłowiec.
<laughs> Śmigłowiec.
<laughs> Śmigłowiec, bo śmigło. <laughs>
On sam jest jak śmigłowiec.
<laughs>
Zrobić wam śmigło? O Jezus, no! No nie da rady tym w ogóle lecieć, no.
Chyba właśnie zrobił.
Dobra, jak ja mam z tym sterować? Gdzie wy jesteście? Tam, dobra, dobra.
To wiesz, sterujesz tak, przytrzymujesz F-kę i WASD później i w ziemię.
Boosta dostaje się wtedy, tak?
Śmigłem to zakręcić można.
Tak, WASD w ziemię.
Oż kurde, no!
Ty, ale ty masz szybszy samolot teraz, chłopie, co ty narzekasz?
Ale jest lżejszy, ale za to nie ten, nie skręca, więc nie wiem, jak on działa.
No i co z tego? No ale szybszy.
Strasznie dziwny ten on jest. Kurde.
Sam jesteś strasznie dziwny.
No też.
O kurcze,
Sam jesteś strasznie dziwny.
To jest.
pieczone.
To też, to też.
Kurczę,
Ulala.
Czekaj, bo ty, a ja mogę naprawdę poczekać, bo tu <laughs> naprawdę są tylko hydry, ty, z Sylo mogłem...
pieczone, chyba się...
W sumie?
No tak, ale z nimi ciężko
Są tylko hydry?
Tak,
wylecieć jest.
Obaj tam wlecieliście już?
są tylko hydry. Tak, no ja tu już jestem.
Tak, tak, ale chcemy do ciebie wylecieć. Także możesz chwilę porobić jako ten.
O,
Jako
No ja, gdzie
czekaj.
cel strzelniczy.
guzik, co ty robisz?
Sylo, Sylo.
A tu do przodu się wylatuje?
No widzę właśnie.
Tak, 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 tak.
Ale żeś na głupi łeb poleciał.
To jest jakiś lepszy wylot?
To czekam, to czekam.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Uważaj, bo guzik jest za twoimi plecami, jakby co. Na głupi łeb poleciał. A wyciągał się.
Ojej. Jak to się zmieniało?
Nie, właśnie jak do przodu się leci, jak do tyłu.
G.
<clears throat> Nie, e.
E, O.
Nie strzelaj z tego, guzik, bo ci łeb rozwalą, jak strzelisz.
<laughs>
<laughs> Rozwalał mi łeb?
Tak, to będzie twoja ostatnia wizyta na tym TeamSpeaku, jak strzelisz tego.
<laughs> Siema, siema.
Siema, guzik. How are ya?
Nawet nie próbuj, guzik. O, dobra, poszedł.
No nie!
Na razie, guzik. Ta on tu do
Nie no.
To następna runda do tyłu.
nas wszedł. Ja do tyłu poleciałem tą...
Naprawdę? No to mówi, tam wyskakuje dwóch
Tamten nie ma połowy tempa.
Baja
<laughs> z torbami
<laughs>
Bombers!
na pełnym speedzie <laughs> z jubilera.
Baja Bombers! Baja Bombers!
No, no.
A, już giwery przeładowane były.
Baja.
<clears throat> Dobra.
<laughs> Przeładowują giwery.
Ja jadę.
Jadę też.
Ja se jadę.
Jadę.
Ja.
Jadę, ja!
Jadę. Ja zrobię cosplay Syla może ty.
O Jezu. Ja tak krzyczę, za chwilę sam się przyjdzie mi wyjaśni, tyle będzie.
<laughs> To jakbyś krzyknął to drugie, co Shepard mówił, to może by cię tak wyjaśnił coś.
Te.
Dzwoni papuga.
<clears throat> Tak delikatnie dzwoni papuga.
No, jak będzie słyszał 30 raz w ciągu 5 minut, że dzwoni papuga, to w końcu, wiesz.
<laughs> W końcu zadzwoni. Powiem papu... Guzik, rozwaliłeś mnie prawie.
<laughs> Rozwal go, dawaj go.
O!
To jest wyścig.
Ale siarczysty prąd. <laughs>
No, siarczysty, ognisty.
O, rozwaliłeś się prawie.
Ale ty mnie, guzik, rozwaliłeś tam, że spadłem z mapy prawie.
A, teraz też.
No, on spadł prawie z mapy, ja widziałem, byłem tą
Wiem, wiem.
No, więc żeś tam poleciał potężnie.
mapą. Byłem tą mapą, widziałem jak prawie go.
Ta, spadłem z Hogatego. Do dzisiaj mnie boli.
Ta.
Uff, ale wzięli mnie we dwóch, kurde.
Nie dziwię się.
O nie! Cześć.
To jest ten tytuł właśnie
Możesz mnie zepchnąć?
Wypadł stąd. <laughs>
guzika.
<laughs>
No, okej.
Został zmrożony lodem ekipy.
Wzięli mnie we dwóch, kurde.
O Jezus!
Oj, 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 oj!
<laughs> A widziałeś to? I potem ona...
Nie podjechałem pod górkę.
Nie podjechał. <laughs>
Nie podjechał. Niestety.
Czekaj, idę po kolejny ten.
<laughs>
Idę po kolejny samolot.
O, tu się wydupiłem ostatnio, jak kretyn ostatni.
No to jak zawsze, guzior.
<laughs>
Dobra.
<laughs> Nie no, żartuję, ty to fajny chłop.
XD.
Wykręciłem 360.
I wtedy ona została moim.
Ta lodem ekipy potraktowana.
<laughs> Nie chciałem tego mówić, synu. Ale fajna strona na Instagramku.
Mhm.
Lubię, lubię.
Po przybyciu mrożona.
Mhm.
Złoto.
Dobra.
Złoto.
Złoto, panie Ferdku, jak to mówią.
O shit, o shit!
Co ty, guzik, się boisz?
Ale byłoby, ale się ostrał, ale się
No
Ale był...
ostrał.
obsrał się, bo słyszałem jak się obsrał, słyszałem to u niego.
Jeszcze zdąży powiedzieć o gówno, o gówno.
Tak powiedziałem, no, tak było.
Powiedział.
O, wziął drugi, pa.
I udało się?
Tak.
<clears throat> Nie
O gówno, o
Udało się.
udało się.
gówno. Ej, wydaje mi się, chłopaki, że przegraliście to. Ale jeszcze nigdy nic nie wiadomo z guzikiem.
Ja bym nie był taki pewny siebie.
Nic nie wiadomo, nie, nie, nie.
Ja też, bo jesteś coraz bliżej.
Nie ma co przesądzać.
Woo!
O właśnie.
Nice.
Ała! Jednak przegraliśmy to.
Tak, jest, zleciał.
Tak?
Unlucky.
Spadłeś?
Tak, zleciał.
Unlucky.
O nie.
Skąd ty wziąłeś ten samolot, Shepard?
Z dołu, z dołu, z dołu, z dołu. On jest
Na samym
Jedź, guzik, to
szybszy.
dole, jakby?
twoja szansa. Na
Tak, tam jest
Na
wykręcę fikołaj.
taka platforma.
ziemi?
Nie, tam jest taka platforma.
Gdzie jest ta platforma?
Dobra.
Jest na dole jest taki ten.
A, dobra, widzę, taka tam.
Właśnie tam, no.
Dobra, to ja lecę po samolot nowy jak coś, także...
O, jest bliżej niż dalej. U mnie.
Shepard, ja jednego palnąłem.
O!
Żeby nie było. Stałem pierwszym człowiekiem na tej mapie,
Aaaa!
Co się stało?
który rozwalił.
Co się stało?
Rozwaliłeś go? Co się stało?
Czemu chłop się dymi?
Co się stało?
Mayday, mayday! Mam jedno śmigło i się pali!
Oho.
<laughs>
Oho. Ale masz jeszcze jeden spadochron i jeden zapasowy.
Nie, nie mam. Nie miałem.
Okej.
Nie ma.
Nie miałem.
Dobra.
Jeszcze jedna runda.
Bywa i tak, runda czwarta.
O kurde.
Runda czwarta.
O, że taki koki zawodnik, że powiedział, że jeszcze jedna tylko.
Jeszcze jedna.
Widać, że z matematyką były
<laughs>
Jeszcze jedna.
problemy tam w szkole ostatnio.
No.
Jeszcze jedna.
Były.
Zdana maturka to już można, wiesz, robić babole.
Jeszcze jedna.
Niestety.
Nie.
Robić babole.
Nie miałem tej okazji.
Robić babole.
<laughs>
Nie można.
Robić babole.
Zrobiłem babola.
Dobra, trzeba teraz chociaż jednego zrzucić, syno. Sylo.
Dobra, spoko.
Syno!
Syno!
O!
Syno! Słuchaj mnie, syno.
Syno mój drogi.
O! Za dużo tych spotkań było ostatnio.
<laughs>
Za dużo.
Chlania trochę było, co ja ci powiem.
Ej! Nie
O!
W sensie Coca-Coli.
interesuje mnie to.
Coca-Coli.
Nie interesuje.
No!
Nie no.
O!
Ten
Bogaci Coca-Colę
Czego?
samolot nawet
piją.
Czego?
zawrócić nie umie.
Czego?
Jezu, guzik, to jak się coli napijesz, to...
W głowie mu się aż miesza.
To się mu się w głowie, ta, miesza.
O, od coli się w głowie właśnie, no.
To chłopie, ja
Miesza, miesza, miesza.
Miesza, no.
futryn nie zdążę powiększać w mieszkaniu.
Co?
<laughs> Jezus, syno, syno.
Tak dużo coli nie pije.
Nie, to nie. Jezus Maria.
No co?
Jajco.
Dobra, ej, gdzie jest guzik? Bo ja go w ogóle nie widzę
No,
Powiedziałem, że nie ma
na tej mapie.
chłopie, chłopie.
guzika.
Opie, ty nawet nie wiesz, gdzie on jest.
Właśnie.
O, prawie się rozbili właśnie, we dwóch. Guzik leci do ciebie.
Nawet blisko nie było.
Niech leci.
Aż kurde
Nie,
Nie, no nawet
felek!
nawet nie byłeś blisko, rozumiesz?
blisko nie był, nawet blisko nie był. No, nawet spalin nie czuć po tobie, chłopie, tutaj.
<clears throat> Nawet no.
Prędzej, czekaj, czekaj, czekaj.
Aż!
Ej, ty, bo ja tosty robiłem niedawno, ale takim serem właśnie zaleciało.
No.
Za guzikiem przejechałem
Aha,
No.
fragment.
aha.
O Jezu, ty, o!
No. Ale stinkur, ja dupia.
Ale dupi, o!
Różowica Wrona.
Jezus.
Za mną to co najwyżej mozzarellą pachnie.
A żeby tylko, żeby tylko, ale tam serem.
Evron! Evron!
Mozzarellą za mną co najwyżej pachnie, tak?
Tam jest kilku innych też.
Aha.
<laughs> Oj, tak, ja wiem, który
Przypomnę.
Lista na
Stinky cheese.
Ja wiem, którego Stinky G.
Xayoo.pl.
Ty. W ogóle, guzik. A ty awatara jakoś czasem nie zmieniałeś ostatnio?
No, no, no.
Na jakiś serowy?
Nie, ja nie musiałem. Ale żeś tam wdupił.
Sylo, sylo, skrzydło, skrzydło.
Dobra, skrzydło mi odpadło.
Ta, Sylo za skrzydłowego zadziałał, ale dosłownie.
Dobra, koniec. Ta.
Dosłownie.
To tak, skrzydłowy.
Mhm. To nie tak się robi akurat skrzydłowego,
Przegrałem se chyba.
Leci guzik za mną.
ale dobrze, że chcesz, to miło.
A jednak nie za tobą.
A za tobą, za tobą.
Guzik!
Nie, gówno mi zrobi.
A jak na Xayoo.pl wpisujesz twój nick z tego, ze szczurka, <laughs> to jesteś na
<laughs> Ale to prawda. Tak.
Tak.
liście Stinky Cheese z każdym, czy nie?
No, jesteś taki
Jesteś, tak.
<laughs> Aha.
stinkur, że szok.
No, +1.
To prawda.
Ajajajajajajaj.
Nie wiem, co próbowałeś, guzik, ale nie pykło.
Ale słaby. Boże, nawet jednego nie potrafi.
Timingowo nie wyszło, no.
<laughs> I g, d, d, d.
Nawet jednego. Ty, zaraz pa, sam siebie rozwali. Pa tu jak leci. O, nie trafia znowu. Pa na niego.
Pa, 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 czekaj, czekaj, nie wiem, trafi, pa, pa, to.
Pa jaki głupi.
Pa, jaki, czekaj.
Pa jak leci.
Ziu, ziu, ziu.
Pa, ja go zaraz dogonię i go rozwalę.
Pan pilot. Pan pilot.
Ja go zaraz rozwalę, pa! Już to robię, robię to. I ja tego... Chodź tu guzik do mnie, ho, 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 no dawaj! Podjechałem pod ciebie, no.
Ale się chowa, ale się chowa.
Guzik, chłopcze.
Jeden z drugim jak się chowają.
No, ale to masz Hogatego, bo zrób coś z Hogatym. On cię wyprzedził, no ja ci daję szansę, wiesz, uratowania honoru.
No tak, no ja specjalnie do guzika podjechałem. Chłopie, ja centralnie pod ciebie podjechałem przecież. Tak.
<laughs>
Na ładną F1 masz, akurat nie uruchomiłem. Dawaj, dawaj, ho.
No, czekaj, ja też uruchomię.
Ho, masz, w powietrzu jestem, chłopie. Łatwiej się już nie da.
No wiem, właśnie próbowałem coś z tym
Masz.
O!
kurde zrobić, ale nie coś,
<laughs>
Ale trafił.
nie, nie, nie.
Czekaj, trafił.
No kurde.
A bo Sylo, ty całkiem odpadłeś, kurde.
O! Ej, ja się sam prawie
<laughs> Hej, Hogaty.
<laughs> wywaliłem. Ej, byłem bliżej wywalenia się samemu niż z guzikiem.
A, bo Sylo spadł. O, okej.
Właśnie całkiem.
Tak, no.
Kurde, muszę jakoś wykręcić tutaj, no.
Tylko jeden.
Wykręć.
Ale lipa z wykręceniem.
Wykręca to mnie za każdym razem, jak tu z guzikiem gadamy.
Aha.
Nie, no żartuję, taki żarcik!
Ale żart, ale...
Nie bierzcie tego na poważnie.
A czekaj, freeze, bo ci kolejny <laughs> członek
<laughs> O,
A,
ekipy
czekaj.
shit!
O, nie dał rady, nie dał rady, nie dał rady.
Nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło.
Freeze.
O, ale se spadł, ale spadł.
To są triki z Ameryki, chłopie, chłopie.
Ale se spadł.
Wszystko pod kontrolą.
Czekam na ciebie, Fajfusie. Gdzie jesteś?
A, to czeka jeszcze, aha, żeby mnie dobić jeszcze jednak.
No tak, ja czekam tu. Ja czekam.
Tutaj psychicznie.
Ja nawet nie wjeżdżam tam do środka samochodzikiem, dawaj.
Ja nie wiem, czy ten samolot wzbije się w górę.
No masz ostatnią szansę tu, jeżeli chcesz.
On się nie wzbije. A może się wzbije?
<coughs> No dawaj, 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 dawaj. Jella, jella, jella.
O Jezus, nie, on się nie wzbije, on już jest
Andale.
No nie, on...
rozwalony za bardzo.
trupkiem lata teraz, złomkiem takim.
No, nie, nie wleci chyba.
Trupkiem. O, złomek.
Tak.
Możesz jechać dalej.
<laughs> Złomek.
To może...
<laughs> Jezus, czekaj, bo...
Dawaj go, Shepard. Twoja chwila prawdy teraz.
<laughs>
Podleć tu, podleć, gdzie ty jesteś w ogóle? Gnojku ty, guzikowy.
Samolot mi sam spada. <laughs>
Gonię cię!
No słyszę.
Chodź tu, guzik!
Oho, przeciągnięcie, no nie.
Kaj ty tam poszedłeś?
O, witam.
O!
Ty!
<laughs>
A ty... Dodo, 12%.
Oddaję, oddaję. Runda numer 3.
Oddaję procentowo.
Oddaję, oddaję. Runda numer 5.
5, Boże.
Uuu,
Dobra, Baja
Runda numer
la
Bombers.
5.
la.
To jest ostatnia runda chyba dla nas.
Kurde.
<clears throat> Tak, guzik, robimy ich.
Shepard?
Tak. Mhm, wiem.
Znasz plan.
Brrn, ale masz.
Znam.
Plan jest prosty. Ta, Suicidera będą robić.
Paka hosty. Tak będzie.
Ale to auto nie wysadzam z Suiciderza od razu.
Tak zrobię. <laughs> Sprawdzę.
No.
Poczekaj.
<laughs> Sprawdź.
Tak, sprawdzę.
Pozwalam, pozwalam.
Okej, dobra.
No, daję taką zgodę.
Dobra. Nie!
Jest, zbliża się wieczór.
<laughs> Szybko poszło.
O, no to sprawdził.
Co się stało? Ej. Hogaty.
Ale sprawdził szybciutko, o co chodzi.
Jesteś debilem.
Ale nie to chciałem.
Ale sprawdził.
No zamiast samochód to no nie.
Nie, w ogóle nie to,
Panowie!
O, Shepard koło mnie przeleciał.
w ogóle nie to. Shepard, czekaj. Shepard.
Aż to nie ma na co czekać.
Oho.
Polski wallride, o Jezu!
O, <laughs> jak spadł śmiesznie.
Czekaj. Czekaj.
Zniknął nagle za bandą.
Nie, co ty? Gdzieś ty po...
Ale mu powiedziałem.
Shepard, jesteś głupi. Dobra, da.
Nie, bo mnie przeciążyło, no. Nie wiem, jak tego uratować.
O, Pietrek tam leżał no, na trasie.
<laughs> Leży, leży, no.
Tak. Dobra, Shepard, FK, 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 FK.
Czekaj, bo ja nie chcę nad wodą, moment.
No to ty musiałeś do dołu, tak.
Co, też się rozwalił?
Ta.
Ale guzik i gierka.
Easy, easy, ale ich porobiliśmy.
No, tak, tak.
Ta, słabi są.
<laughs>
Łatwiutko.
<laughs>
Rozgrywka zwycięzca, S.
Tak, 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 tak.
Ale muszę
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.